Nazywa się Mia i w najbliższych dniach trafi do gabinetów pierwszych 1500 lekarzy rodzinnych jako praktyczne narzędzie wsparcia codziennych decyzji klinicznych. Mia to skrót od Medycyna i sztuczna inteligencja i ma pełnić rolę merytorycznego pomocnika, który ułatwia pracę lekarza, wtedy gdy objawy są niejednoznaczne albo obraz kliniczny trudno od razu uporządkować, pomagając w podstawowym ukierunkowaniu diagnostycznym, doborze sensownej ścieżki postępowania, wyborze badań, porównaniu opcji terapeutycznych i leków do przepisania oraz w planowaniu profilaktyki i promocji zdrowia adekwatnie do wieku, czynników ryzyka i historii chorób, co jest szczególnie istotne u pacjentów przewlekle chorych prowadzonych latami. Po coraz szerszym wykorzystaniu sztucznej inteligencji w szpitalach i w aparaturze diagnostycznej, technologia ma teraz wejść także do podstawowej opieki zdrowotnej, w tym do nowych placówek typu Domy społeczności, dzięki projektowi finansowanemu z PNRR i koordynowanemu przez Agenas, krajową agencję ds. regionalnych usług zdrowotnych, odpowiedzialną również za obszar zdrowia cyfrowego. Po zakończeniu przetargu o wartości 8,3 mln euro na uruchomienie i obsługę pierwszej platformy AI dla opieki podstawowej, wygranego przez firmę Bv Tech, Agenas wraz z regionami wyłoniły pierwszą grupę 500 lekarzy testujących, którzy po rozpoczynającym się wkrótce szkoleniu będą korzystać z platformy w 2026 roku, aby ocenić jej wpływ na organizację pracy, jakość podejmowanych decyzji i większą spójność ścieżek leczenia. Start obejmuje pierwszą kohortę, ale celem jest rozszerzenie wdrożenia na znacznie większą liczbę lekarzy w ciągu 2–3 lat, równolegle z edukacją i aktualizacjami systemu. Mia będzie dostępna z komputera oraz w formie aplikacji przez prosty interfejs konwersacyjny dostosowany do realiów wizyty, a jej działanie opiera się na architekturze Retrieval Augmented Generation, RAG, która łączy generowanie odpowiedzi z precyzyjnym wyszukiwaniem w zweryfikowanej i certyfikowanej bazie wiedzy złożonej z dokumentów oficjalnych i materiałów referencyjnych, takich jak wytyczne, protokoły, akty prawne, literatura naukowa, ścieżki diagnostyczno-terapeutyczno-opiekuńcze, nomenklatory i inne narzędzia użyteczne w praktyce. Lekarz będzie mógł zadawać pytania ukierunkowane, prosić o warianty, sprawdzać spójność między objawami a hipotezami, otrzymywać uporządkowane przypomnienia kolejnych kroków postępowania oraz sugestie jako wsparcie, zachowując pełną odpowiedzialność kliniczną i możliwość krytycznej oceny rekomendacji. Projekt przewiduje również rozpoczęcie procesu certyfikacji narzędzia jako wyrobu medycznego, aby dodatkowo wzmocnić wymogi niezawodności, śledzalności i zgodności z regulacjami branżowymi. Cały program podzielono na trzy etapy. Etap analizy projektowania i wytworzenia zakończony 31 grudnia, etap pilotażu i utrzymania do 31 grudnia 2026 roku, rozpoczynający się teraz i obejmujący stopniowe wdrażanie trzech zastosowań: podstawowe ukierunkowanie diagnostyczne, wsparcie w prowadzeniu chorób przewlekłych oraz wsparcie w profilaktyce i promocji zdrowia oraz etap eksploatacji i utrzymania od stycznia 2027 roku z sukcesywnym rozszerzaniem na kolejnych lekarzy rodzinnych w systemie publicznym. Po pierwszych 1500 narzędzie ma objąć dodatkowe 3000 w 2027 roku, następnie kolejne 700, a finalnie jeszcze 15 tysięcy, aby opieka stała się bardziej spójna, szybsza i mocniej nastawiona na profilaktykę bez zastępowania relacji lekarz-pacjent, lecz poprzez wzmocnienie i lepszą dokumentowalność procesu decyzyjnego.